Dzień dobry, Mariusz Stefanowicz, Gustami T V, wiadmości. Dwa dni temu w Nowej Soli odbył się Nowosolski Festiwal Muzyki pod nazwą Sól Music Festival. Tegorocznym głównym artystą był Pablo Mierda, hiszpański światowej sławy artysta z hiszpańską krwią. Reportaż stworzył Andrzej Łachin.
Śmiało.
Dzień dobry bardzo, Andrzej Łachim, Gustami T V. Jesteśmy tutaj na koncercie słynnego hiszpańskiego gitarzysty Pablo Qua...
Mierda, nie?
Mierda, dokładnie. Są tu tłumy, jedna osoba aż. I zobaczymy, jak mu wyjdzie. Cięcie.
Uuu, o pani! Pani z wami! Uuu, uuu, do Hiszpanii, do Hiszpanii, Polska, Polska, czerwoni! Uuu, uuu, uuu. Uuu, do bani! Do bani z wami! Jeszcze jednego rzucę, kurwa! No i co, frajerze hiszpański, bo mi stąd!
Jak panu podobał się koncert y, Pabla Mierda?
Już? Dobra.
No, tak. Jak y, panu podobał się koncert y, Pabla Mierda? Jak wrażenia?
Ten koncert był do sutk, nie? Kurwa. Ale masz szczęście, bo jeszcze jednego pomidora mam. Jakby wyszedł, to bym go rzucił. Nie podobało mi się, to Polska, a Hiszpania.
Y, czy uważa pan, że takie koncerty nie powinny mieć miejsca?
Owszem, że tak. Co tutaj? W Polsce? W Polsce to tylko hip-hop sam. Hip-hop! I nie zmienia się nic! Tu pomidory niepotrzebne.
Y, jaki za, y, jaki zaproponowałby pan zespół?
Onomatopeja, nie? No.
Y, dziękujemy bardzo za wywiad.
Co kurwa?
Y, dziękuję państwu za wywiad.
Proszę.
Witam, jestem przy Pablo Mierda. Witam.
Hola.
Olała. Yy, parę pytań dla pana. Yy, ja, czemu pan dał się przekonać, żeby zagrać w tym y, małym miasteczku Nowa Sól?
Pienso que la que ha pasado es muy importante.
Mm, dobrze. Yy, podobał się panu dzisiejszy swój występ? Jak pan go ocenia?
Tengo un mundo de fans y me gusta tocar la guitarra.
Okej, dobra. Wszystko wiadomo. Yy, a jak panu również się podobała reakcja publiczności z tymi pomidorami?
Eh, me ha gustado el tiro un tomates es mi país esto muy famoso.
Dziękuję bardzo. Yy, Pablo Mierda. Czy Pablo będzie dalej karierę muzyczną? Czy wybije się jeszcze wyżej? Wszystko się przekonamy. Andrzej Mi. Dla Gustami T V Andrzej Łachim. Do widzenia.
Plakaty, billboardy, spoty w telewizji oraz debaty to tylko namiastka, jaką przygotowali dla nas kandydaci na prezydenta. W drugiej turze oboje kandydatów dostali po pięćdziesiąt procent, więc w trzeciej turze spotkamy Bronisława Komorowskiego, Jarosława Kaczyńskiego oraz nowość Andrzeja Laurkieux, który w sondażach wstępnie otrzymał aż pięćdziesiąt pięć procent. Na miejscu obok Andrzeja jest nasz reporter Mariusz Stefanowicz. Łączymy się z nim. Mariusz? Trzy, dwa, jeden. Akcja! Dzień dobry, Mariusz Stefanowicz. Wiadomości. Jesteśmy właśnie przed Andrzejem Laurkieux, którym jest kandydatem na prezydenta Polski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oto Andrzej Laurkieux.
Witam Państwa.
Jestem Mariusz Stefanowicz. Przeprowadzimy kilka pytań do wiadomości. Jak to się stało, że pojawił pan się w mediach właśnie teraz?
Miałem poważne problemy rodzinne i tak jakoś wyszło, bo nie mogłem, nie miałem wcześniej funduszy na jakieś reklamy i tak dalej.
Patrząc po sondaże, pańskie wyniki są niewiarygodne.
Tak, muszę przyznać panu rację, moje wyniki są niewiarygodne, dlatego, że działam jak prawdziwy Polak, jak patriota.
Jakie są plany na przyszłość Polski, jeśli pan wygra w wyborach?
Na pewno y, autostrady. W Polsce nie ma autostrad. Nie ma Polski A i B, jak to powiedział jeden z polityków, nie powiem jaki, nie, bo to wiadomo, że nie lubimy się za bardzo, bo to inna partia, nie? Ale autostrady.
Mógłby pan właśnie opowiedzieć coś o pańskiej partii?
E, partia.
Poglądy? Jakieś yy, założenia polityki?
Jeszcze pan będzie mi tak przerwał? E, tak. Moja partia S M S, nowa partia zresztą, e, wprowadza e, S jako, e, no, buduje. Przede wszystkim, jak ja oczywiście Komorowski, Komorowski odgapił ode mnie, bo Polska buduje, a kto miał wcześniej? Ja był Laurkieoux buduje autostrady.
Mógłby pan wytłumaczyć jeszcze, co mają na celu te plakaty za panem?
Te popisane?
Tak, czyżby był pan zazdrosny o to, że nie ma pan własnych?
Jak nie mam plakatów, a kto jest na tym zdjęciu? Jakiś fagas mi skleił. O, mój nos! Będzie dobrze. Andrzej Laurkieoux! Budu- zgoda buduje!
To Bronisław Komorowski.
Budowniczy też! Gdzie jest Bronisław Komorowski? Andrzej Laurkieoux! Zgoda buduje! Budowniczy też!
Polsko! Czy nowosolski kandydat ma szansę? Czy wygra wybory? Czy plany wyjdą? Tego dowiemy się w najbliższej przyszłości. Dla Państwa Mariusz Stefanowicz, Wiadomości. A teraz przerywamy program, by dawać ważną informację na żywo, ponieważ jest tam nasz reporter, która przygotował... Nie, jeszcze raz.
Minuta.
Dobra. A teraz y, przerywamy program, by nadać ważną informację na żywo. Państwa, takiego wydarzenia na pewno już więcej nie zobaczycie. Warto było to oglądać.
Czekaj, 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 czekaj. Bo dopiero nas połączono.
Jak połączono?
No, Mariusz dopiero połączył.
Ja pierdolę!
No co? No.
Dobra, więcej państwo tego nie zobaczycie niestety, bo Mariusz jak zwykle szybko łączy, nie, okej, dobra, dla państwa Bartosz X D.
Z ważnych informacji to wszystko. Na koniec tylko dodam szwedzkie przysłowie. Lipcowe upały, wrzesień doskonały. Mam nadzieję, że Państwo zapamiętali dobrze. Dziękuję, Mariusz Stefanowicz. Wiadomości.
Jezus. Za tym pomidorem ostatnim.